Powiedziałbym, święta wojna o księdza Adama Bonieckiego tylko dobrze o nim świadczy, bo to znaczy, że uznawany jest za coś na kształt skarbu narodowego i każdy taki skarb chciałby u siebie mieć, czy to w Krakowie, czy to w Warszawie. To jedno. Druga rzecz, na pewno trudno jest się przyzwyczaić, ale my, patrząc na Adama Bonieckiego, nie powinniśmy zapominać o jednym. To jest ksiądz z prawdziwym powołaniem, prawdziwym, głębokim powołaniem. A ten, kto z prawdziwym powołaniem idzie do zakonu, ten jest gotowy na to, że różne rzeczy w jego życiu się wydarzą i wszystkie, nawet te, które początkowo wydają się bardzo trudne, musi przyjmować jako zrządzenia opatrzności. Musi to po prostu, jak powiedzieliby młodzi ludzie, wziąć na klatę, a ksiądz Adam Boniecki jest człowiekiem o charakterze dla bliźnich bardzo serdecznym, ale w gruncie rzeczy bardzo twardym i wytrzymałym i wiem, że to nie będzie dla niego łatwe. My, Krakusi w Warszawie, spróbujemy mu tę zmianę trochę osłodzić, ale, ale na pewno sobie ksiądz Adam z tym poradzi. Do Warszawy jest przyzwyczajony, często tu bywał, to przecież też miasto jego młodych czasów, ale tak długi okres w Krakowie musiał pozostawić zmiany w psychice i do Warszawy na początku trzeba się przyzwyczaić. Księdzu Adamowi, jako mojemu dawnemu, dobremu przełożonemu, chciałbym, e, e, chciałbym go przestrzec przed jednym, a mianowicie większość Krakusów, która przeprowadza się do Warszawy, pierwszą zimę spędzoną w stolicy musi przeleżeć w łóżku, cierpiąc na najróżniejsze choroby gardła, e, począwszy od anginy, a skończywszy na ciężkim zapaleniu płuc. Z czego się to bierze? To wyjaśnienie jest bardzo proste. My, mieszkając w Krakowie, jesteśmy przyzwyczajeni do miasta ciasno zabudowanego, położonego w niecce, gdzie właściwie nie wieją wiatry. Lato w Krakowie jest nie do wytrzymania, bo zaduch jest potworny. Z kolei zimą jest dość ciepło. Jedyny wiatr, który ma taką siłę, by wedrzeć się do tego naszego prastarego krakowskiego grodu, to halny. Ale jak wszyscy wiedzą, halny jest wiatrem wprawdzie mocnym, ale bardzo ciepłym, więc trudno się przy halnym przeziębić.